Kochani nauczyciele, jaki wzór zostawił wam Mesjasz, a jaki wzór dajecie? Czy nie napisano, że pierwsze najważniejsze jest miłość do Ojca Niebiańskiego, a drugie mu podobne, miłuj bliźniego swego? Traktuj innych tak, jak sam chcesz być traktowany. Gdzie jest miłosierdzie w atakowaniu? Gdzie jest szacunek, wierność i lojalność? Brak. Nauczacie Pisma Świętego, nauczacie wersetów, zapominając o tym, że Słowo Boże wypisane w sercu to nie tylko mowa, ale świadectwo życia. Gdzie Jezus atakował zwykłych ludzi? Czy On bojował z ludźmi, którzy byli w błędzie? Nie, albowiem to niezdrowy potrzebował lekarza, ale chory. Ten, który nie jest w prawdzie, ten, który został w błąd wprowadzony. Chlubicie się prawdą? Ustami mówicie, ale sercem daleko jesteście od Niego, jeśli słowami kamieniujecie drugiego człowieka. Mówicie o wojnie? Wojna powinna toczyć się w was, albowiem główny bój toczy się o każdego z nas. Zamiast walczyć z ludźmi, my nie walczymy z ciałem i krwią, ale ze zwierzchnościami ciemności, które są w obłokach niebiańskich. My powinniśmy walczyć najpierw ze swoimi własnymi słabościami. Jak my możemy uczyć innych, że poznaliśmy Boga, jeśli nasze świadectwo życia temu zaprzecza? Gdzie On dał nam prawo skreślać, osądzać mu i prawo niszczenia drugiego człowieka? Czy Pismo nie mówi, że On nie ma upodobania w śmierci żadnego człowieka, ale aby człowiek się nawrócił i żył? To jakiego Ojca Niebiańskiego wy poznaliście, jeśli wy myślicie, że On ma upodobanie tylko w wojnie i w zabójstwach? Gdzie czynił to Jezus Chrystus? Gdzie skreślił, gdzie zaatakował?
On był przeciwko tym, którzy nauczali, którzy znali Pismo, ale ludzi sami nie wchodzili i ludziom nie pozwolili wejść. Takich czeka naprawdę surowy sąd. Ale to nie my jesteśmy od tego. Tylko Bóg zna ich serca, tylko Bóg wie, gdzie jest cierń na ich sercach i tylko On może im pomóc. Nie wy mieliście prowadzić do Ojca Niebiańskiego, a prowadzicie do siebie. Widzicie swoje własne ja, a nie dostrzegacie, jak postępujecie w życiu, jaki wzór i owoc dajecie. Spójrzcie najpierw w lustro swojego życia, czy jest tam jakikolwiek brud. Najpierw ten brud zmyjcie, a potem innych nauczajcie. I to jest moje słowo dla każdego nauczyciela na TikToku, który mówi, że ojciec ma upodobanie w wojnie. Wojna powinna być wewnątrz was. Stawianie czoła waszym słabościom, a nie z ludźmi. Pomyślcie logicznie. Czy nie napisano, że we wszystkim macie postępować tak, jak Syn Boży postępował? Czy nie napisane, że macie Go naśladować, wypierać się samych siebie, wziąć na siebie swój krzyż i podążać za Nim, naśladować Jego czyny, Jego postępowanie, tak jak On czynił? Gdzie jest to świadectwo? Gdzie jest to naśladownictwo? Gdzie jest wykonanie tego, czego nauczał Mesjasz? W tym przykładzie, który teraz jest dawany, nie ma naśladowania, nie ma miłości, która jest centrum całego Słowa Bożego. Albowiem napisano, jak chcesz być traktowany, innych traktuj, to jest bowiem całe prawo i prorocy. Proszę was, zastanówcie się nad tym, co robicie, bo jeśli w waszym życiu nie ma zmiany, jeśli w waszym życiu wciąż atakujecie innych i nie widzicie w nich stworzenia Bożego, które Bóg tak samo kocha, tak jak i was, to tak naprawdę wcale go nie poznaliście. Bo waszym podstawowym zadaniem jest nauczyć się kochać człowieka z jego plusami i z minusami, niezależnie kim jest.
Taki przykład dał Mesjasz. I taki przykład my powinniśmy dawać innym. Być światłem, a nie ciemnością. Świecić każdemu człowiekowi, a nie tylko tym, którzy są dla nas wygodni.